Mam kolejny klejnot. Ten jest w Nitrodromie. Mało wiem o pani Ringu Szramie, ale nie spotkałam na pustkowiu jeszcze nikogo, kto dałby się przekonać ckliwą rozmową o uczuciach. Ponoć lubi auta. Może wasza dwójka dogada się przy akompaniamencie zgrzytu metalu, pisku opon i ryku silnika. Najpierw wieści dobre. Dla Szramy jesteś spoko i zgodzi się sprzedać klejnot. Złe wieści. Zapłaty chcę w formie... Czekaj, zacytuję to w całej okazałości. Sztuczki kaskaderskiej tak niebezpiecznej i szaleńczo czadowej, że bogowie zleją się w swoje złote galoty. Także tego lepiej zapnij pasy. Ej, udało się! <laughs> Nie, żebym wątpiła. No, były jakieś 4 sekundy gdzieś w połowie, kiedy myślałam, że już po tobie. Przynieś klejnot. Musimy pogadać. To ogrodnik amator, zawodowy mechanik i spec od wysokiej zawartości błonnika. Ta wiedza powinna ci wystarczyć, żeby zwrócić jego uwagę. Strong mówi, że pomoże, jeśli my pomożemy sztywniakowi. Zakładam, że to jego pracownik? Masz klejnot! Został jeden. On go ma. Megalodon. Przebywanie w pobliżu tych klejnotów powoduje u mnie, no nie wiem, kręci się w głowie, ale tak przyjemnie. A ta migrena i te wizje... Nie mów Jonesowi. Nie chcę, żeby się martwił. Jesteśmy już tak blisko szczęśliwego zakończenia. Będę w kontakcie. Trzymaj się. Zakończymy to razem.
Kolejny klejnot jest u istot, które razem nazywane są stronkiem. Obserwuję je od tygodnia, chyba nie są wrogie. Może ten na dole jest. Ale chyba rządzi ten na górze. Znaczy, tak myślę, bo nie wiem. Znam się bardziej na bananach. I że kręci się tu, ale na pewno go poznamy. Słuchaj dalej, Groszków.